Kontrola talii kart przetasowanej przez maszynkę, poziom ostateczny. Jest to kombinacja trzech różnych wyzwań. Pierwsze wyzwanie jest od Rafała Piątka, czyli karty tasuje tylko maszyna. Drugie <laughs> wyzwanie Kamil Twardzik, bez ponownego przekładania i tasowania talii kart. I trzecie wyzwanie Marcin Mańka prosi o to, żeby po każdym asie tasować karty w maszynie. Kombos ostateczny, ale chyba i tak się uda. Robimy casino wash, żeby nikt nie pomyślał, że znam startowe położenie asów i lecimy. Tasowanie numer 1. Proszę bardzo, bez żadnych dodatkowych przełożeń i tasowań. Na wierzchu talii mamy pierwszego asa. Tasowanie numer 2. Proszę bardzo, bez żadnych dodatkowych tasowań i przełożeń prosto z maszyny na wierzchu talii mamy asa numer 3. As kolejny, numer 3. Proszę bardzo i dokładnie po tasowaniu kart przez maszynę mamy ostatniego asa i na samym końcu ostatnie tasowanie. Mam nadzieję, że to się uda. Ostatnie tasowanie, żadnych tasowań dodatkowych, żadnych przełożeń, prosto z maszyny na wierzchu as numer 4. Każda karta w talii inna. Jakimś cudem się udało.